Nie! Bo to jest w środku. Bo akurat...
No, widzę co?
Kochanie, tak się zmęczyłam.
Teraz składaj łóżko samo. Manko!
Siemanko! Witajcie w kolejnym odcinku na kanale Power Girls!
Power Girls?
<laughs> Tu Way of Blonde i Machines.
Mm. Jak mi pięknie zapowiedziałaś, kochanie.
Moja piękna Machines.
Moja piękna Way of Blonde.
Dzisiaj, słuchajcie, mamy dla Was taki ciekawy dosyć odcinek, bo będziemy składać łóżko. Zostawcie łapkę w górę, ziomki! I subskrybujcie nasz kanał! Yo, yo, yo! Byłyśmy na zakupach w Ikei i wyglądało to tak.
Stałaś.
No fajnie, pomalujemy sobie to łóżko potem, będzie piękne.
Ja tam potestuję. Całkiem spoko.
A wiesz, ile ludzi na tym leżało?
O fujka. Co teraz?
To tak jak na macie. Bierzemy je.
Dobra. Jedna rzecz kupiona. Piątka.
Cen.
Bierzemy.
Za darmożkę.
Ewentualnie chwilę strachu, jak to się mówi.
Znalazłyśmy idealne łóżko.
<laughs> Nawet nie sądziłaś, co?
Jak Tarzan.
Fajne, mi też się podoba. Jest takie minimalistyczne.
Jak my je skręcimy, co? Damy radę?
N- nie wiem.
Damy radę.
Dam radę.
Kupujemy?
Kupujemy. Czyli druga piątka i w sumie tamta nieważna.
Tamta jest nieważna.
Teraz właśnie przyszła nam dzisiaj paczuszka do domu i będziemy ją skręcać.
Tak, bo że ja stoję na palcach.
W końcu mam czoło.
<laughs>
Pipi flap. Mogę ci obniżyć, jak chcesz, to
Nie, dobra, mogę stać na palcach. Wiem, że chcesz mieć czoło na filmie. Dobra, to ja stoję na palcach i ty masz czoło i to jest kompromis w naszym związku.
wszystko gra.
Więc stwierdziliśmy, że nie spakujemy tego do samochodu, bo się nie zmieści, więc zamówiłyśmy przesyłkę i właśnie dzisiaj nam przyszła, więc bierzemy się za skręcanie łóżka. Dwie baby bez chłopa.
I tak jak właśnie, bez chłopa i wszyscy się pytają, a nie brakuje wam tej męskiej ręki, więc dzisiaj zobaczymy, czy nam nie brakuje tej męskiej ręki i coś się ogarnie.
Ja czytać instrukcję umiem. Śrubokręty, młotki mamy tylko dlatego, że u nas chłopaki zrobili nam remont, zostawili jeszcze sprzęty, więc na pewno znajdziemy. Oh my gosh!
Mamy całą y, skrzynkę z...
What the fuck is going on here?
<laughs> Mamy skrzynkę!
Prawie lampę nam stłukłaś.
Oj tam, daj spokój. Wody. Tu jest to, co lubisz. Ciepła jest.
Mm. Dziękuję.
To jest nóżka.
No tak. Tak, ale to się wbija i tu jest pokazane, że młotkiem. A ja to zrobię bez młotka głową, patrz.
No masz twarz.
<laughs>
Taka głupia.
Ręką mówiłam.
Mamy młotek.
Cyk.
Pięknie to robisz, naprawdę.
Patrz. I bez młotka. Będzie się nam brudzić.
To je pomalujemy wtedy.
Drewno. Bejcą, nie?
No.
Zabejcuję.
Ty to wszystko chcesz bejcować. Co byś nie kupiła, to o co ci chodzi z tą bejcą?
Tak, wiem. Bejca.
Pierwsze słyszę w ogóle jakaś bejca. Chodzi tylko zabejcuję, zabejcuję, za głowę sobie zabejcuj.
Ciebie zaraz zabejcuję.
Pusty łapetynę. A to nie jest malowanie?
Bejcą.
Bejca, znowu bejca, bejca, bejca.
No bejca jest do drewna, no co ty nie wiesz, co to jest bejca?
Nie wiem, no jakieś coś takie, co pokrywa drewno. Tyle lat treningów i ten biceps, no to się przydał.
To sumka.
Że złamiesz deskę ręką, co ty na to? Chciałaś deskę, deski ręką, rękami łamać. Zobacz, ile masz desek. Tu masz deskę.
A ja mam deskę do złamania, złamiemy?
Kiedy? Teraz? Serio?
Ty ją gdzieś schowałaś.
A to to, jak zwykle ja ci coś schowam. Ci schowam, tam leży, o tam, o. To jest ta deska? Tu, tu deska, ona jest gruba ta deska.
No jest gruba. Jest taka gruba.
No właśnie, to jest ta deska do łamania? Oh my gosh.
Tak, nie ma czegoś takiego jak deska do łamania. Na taekwondo się po prostu łamało deski. Bardzo kluczowe. Trzymasz i zablokuj, zablokuj łokcie i barki.
Nie chcę mieć takiego odpowiedzialnego zadania.
O tak.
Nie róbmy tego.
Dobra.
To jest mocna deska.
Uwaga.
Misia!
Jedziemy.
Ej, <laughs> jaka jazda! Oh my gosh!
No widzisz?
Ej, nie wiedziałam, że to się uda. Boli cię?
Nie, bo to trzeba odpowiednią powierzchnią.
Ciao.
I poszło.
What? Teraz składaj łóżko sama. Właśnie.
Ojoj, teraz już nie mogę, bo jednak ręka mnie boli.
<laughs> Nic ci nie boli. Nie kłamam, że w ogóle cię nic nie bolało. Szczerze, naprawdę to nie jest udawane. Nie, nie, to nie było reżyserowane nic. Ja, ja, ja... I pani zaczęłam się jąkać.
Ja, ja, ja nie wiedziałam. A na taekwondo na egzamin trzeba było łapać z obrotu, z wyskoku, takie różne rzeczy były i deski trzeba było łamać. Jak się nie złamało odpowiedniej ilości, to się odpadało. Że mi idzie nawet.
Ty masz instrukcję, nie? To.
Weź tego baseballa i tutaj powkręcaj śrubę.
No.
Nie tą stroną, tą, nie tą.
Ale mogę sobie zrobić po swojemu te rzeczy?
Ale nie możesz. Z instrukcją musisz. Nie tą.
Misia! Nie pakuje.
Ojej.
Bym się mogła pokusić o złamanie tego. Ale to jest grube wbrew pozorom.
Dobra, może już składajmy to łóżko. Słabe.
Ale sobie krzywdę zrobię. Nie działa to.
Co za bęcwał.
Boli bardzo. I tu boli też. I tam. I tu mi promieniuje, aż tu. <laughs>
Chodź, składamy to.
Teraz sobie palce zgniotę. Siema. Co tam? A tak w ogóle to moje glonojady już zeszły. No i co? I wyglądam już jak człowiek prawie.
To jest tył, a to przód.
Tam jest przód, to tu tył będzie. Właśnie chodzi o to, że metal wchodzi ci w metal.
Ale...
Powinien być metal, metal, kołek, kołek.
To tutaj, tak?
Gdzie? Co ty robisz? Co? Mogę cię zamknąć też? Tam pani maczugowa.
Jestem gotowa na polowanie.
Kameramy.
Więc już mam prawie całe łóżko, tak naprawdę teraz tylko skręcić boki.
Nasze remonty dobiegają końca.
Lol, ja nie wiem, jak to działa. Dosyć. Już spać. A!
Krew, pot i łzy.
To właśnie nie o to nawet chodzi, tylko chodzi o to, że to wypada, że nie mamy dobrego śrubokręta. O matko. To jest jak na jakiejś porodówce.
Śmieszne.
Przyj.
No już mamy śrubeczki wszystkie idealnie wkręcone. Czekam. Będę miała pęcherze, oh my gosh, co ja mam z tymi rękami? Ćwicz siłę w ręku.
Ciężko było, co?
No nie powiem, że lekko.
To jeszcze jedno to jest.
Misia, nie, bo to się wycwania, kurwa, jak baba zwykła. Podeszłam, nie, a teraz ty wkręć, teraz... O, jeszcze tamte dwa zostały do wkręcenia. Jesus Christ, chcę się tam złapać. Ja wkręcam drugą listwę.
Kochanie.
Nie, kochanie. Co ty robisz? Moja już strona jest.
Nie śmiej się.
<laughs> Ale ty śmieszne dźwięki wydajesz. Co to jest? Wszystko ogarnięte. Tylko teraz materacyk i hu, spaćku. Tutaj mam parę bombli przybyło, ale wspomnienia niezapomniane. Pierwsze łóżko, pierwsze meble skręcone, pierwsze rzeczy za nami, mieszkaniowe.
Kochanie, Don Perignon rocznik dwa tysiące dwudziesty. Z kranu?
<laughs> To z kranu? To nie. Zarazki. To prosto z Chin. <laughs> Śpisz sama na podłodze.
Ja składałam to łóżko, kochana, i na pewno śpię na tym łóżku.
Na pewno. Na pewno.
I chwila prawdy.
Robisz, wszystko mi na głowę leci.
Kurde. O, jakie to wysokie! Królewskie łoże jest takie wysokie, że do pasa. Ale czad! Musimy kupić rolety, zobacz. Przecież będzie... Jest na równi z oknem.
Uwaga, kładę się. Ale jazda.
Patrz, wiedziałam, że ja będę musiała nogę zadzierać. Chciałaś takie łoże? To masz.
Boże, strasznie wysoko jesteśmy.
Jakbyśmy były, wiesz co? Jak królowe. Teraz je ładnie udekorujemy i pokażemy efekt końcowy, dobra? Bo na razie jest brzydko.
Dobra.
Ta! Zrobione!
O Jezus!
<laughs> Myślałam, że się załamało.
Ja też przez chwilę i okulary mi spadły.
Ale to okulary spadły tylko. <laughs> Super.
Fajnie, nie?
No, będzie jeszcze lepiej, tylko na razie to jest, wiecie, taka wizualizacja. Oh. Dobra, żegnamy się, buziaczki, dobrej nocy. Zostawiajcie łapki w górę i
I subskrybujcie nasz kanał.
jeśli jeszcze tego nie robicie.
I dzwoneczek.
Power Girls.
No i w ten oto sposób całkowicie nieświadomie powiedziałam Karolinie, że ją kocham. I nie mogłam uwierzyć w to, co sama powiedziałam, bo generalnie wcale tak nie uważałam, znaczy uważałam tak, ale wiedziałam, czemu to powiedziałam. To było bardzo skomplikowane, naprawdę. Po dziś dzień mam wrażenie, jakby coś wypłynęło z wnętrza mnie. Przestraszyłam się strasznie, jak to powiedziałam. I zwłaszcza, że ja w sumie nie powinnam się bać, no bo ja byłam wcześniej z partnerkami w związku, a Karolina nie, więc teoretycznie to ja powinnam powiedzieć to wcześniej.
Zobaczcie, jakie łóżko skręcamy.
A ja im opowiadam tutaj, że wyznałam ci miłość w Wenecji, będąc nieświadoma rano. Jak nie chcecie się przed sobą przyznać, że kogoś kochacie, to
To mu to powiedzcie po prostu.
po prostu.
Bo życie jest za krótkie.
Dokładnie. I warto ryzykować.